Organizatorem dzisiejszych obchodów trzydziestolecia działalności regionu płockiego N S Z Z Solidarność jest pan przewodniczący Henryk Kamiński. Witam pana przewodniczącego. Dlaczego Nowy Duninów jest dzisiaj miejscem tychże obchodów?
Panie redaktorze, szanowni państwo, również Nowy Duninów jest włączony w region regionu płockiego. Tak jak wymieniałem na uroczystości, wchodzą jeszcze oddziały takie jak Płoński, Sierpecki, Gostyniński. Duninów oczywiście nie jest oddziałem, ale z okazji dwudziestego piątego, dwudziestopięciolecia Niezależnego Związku Solidarnościowego już pięć lat temu obchodziliśmy takie uroczystości. Miały na pewno skromniejszy charakter, więc następne pięć lat dalej chcieliśmy to, że tak powiem, uświetnić i udało nam się tak. Udało się dlatego, że odnowiliśmy obelisk zbudowany pięć lat temu. Wyglądał bardzo skromnie. Na dzień dzisiejszy może nie jest to aż tak piękny, jakby się nam marzyło, ale jest dużo ładniejszy, obłożony jest kamieniem, pobudowane są trzy maszty. Dlaczego? Również, tak jak powiedziałem, musimy się rozszerzać, nie tylko zamknąć się w, w mieście Płocku, ale na okolice. Zresztą Nowy Duninów tylko jest oddalony od Płocka dziewiętnaście kilometrów.
Panie przewodniczący, jako działacz społeczny dał pan o sobie znać już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku.
Tak, panie redaktorze, w siedemdziesiątym szóstym roku byłem zwolniony z pracy z przedsiębiorstwa remontowo-montażowego Naftoremont. W osiemdziesiątym pierwszym, e, jeśli można nazwać tak, to, to byłem zrehabilitowany, oczywiście nie w sądzie i stąd ten błąd do dnia dzisiejszego ciąży na mnie. E, odpowiedzialność siedemdziesiątego szóstego roku nadal w dokumentach moich figuruje jako Warchoł siedemdziesiąt sześć.
W pierwszych latach działalności Solidarności ruch skupiał miliony Polaków. Był ściśle określony y, kierunek działania. Była walka o demokrację, o wolność. Dziś niby to ta sama organizacja, Ale inaczej jest postrzegana przez społeczeństwo.
Panie redaktorze, całkowicie się z panem zgadzam. trzydzieści lat temu było nas dziesięć milionów. Nieraz tu padały już dzisiaj te słowa z, z ust księży, z ust y, osób świeckich. Oczywiście trzydzieści lat później żyjemy nie tylko trzydzieści lat później, ale w drugim wieku, w następnym wieku. Wiek dwudziesty i wiek dwudziesty pierwszy. Zmieniła się mentalność też ludzi. Wymogi czasu. Panie redaktorze, czas, włączenie się w sprawy społeczno-polityczne, ruch Solidarność miał na celu bronienie robotnika polskiego, pracownika, ale również przemiany polityczne, które miały miejsce, mają i one się zmieniają zgodnie do... Ja uważam, że w związku z, z czasem z, i tak jak w, powiedziałem, że przyszło nam żyć w dwóch wiekach, to też się rzadko zdarza, wiek dwudziesty, dwudziesty pierwszy, więc nie ma co się dziwić y, takich sytuacji, takich przemian, bo y, różni ludzie to tworzą. To jest szmat czasu i wiele istnień ludzkich, panie redaktorze. Także różnie to jest postrzegane. My nie jesteśmy wszyscy jednakowi. My jesteśmy narodem, każdy z nas jest inny, chociaż jesteśmy narodem polskim.
W dzisiejszej uroczystości, w wszelkich przemowach dość często przed, było nawiązanie do katastrofy smoleńskiej. Jak wiemy, katastrofa smoleńska mocno podzieliła polskie społeczeństwo. Czy i w jakim stopniu będzie mieć ta sytuacja wpływ na dalsze losy Solidarności?
Panie redaktorze, w, dzisiaj padały te słowa. Dlaczego? Tak jak panu redaktorowi wiadomo, za życia prezydent Rzeczypospolitej Lech Aleksander Kaczyński objął honorowym patronatem uroczystości. To było załatwiane cały szereg dokumentów, panie redaktorze. To trwało około pół roku czasu. Wyraził taką wolę objęcia honorowym patronatem. I mieliśmy ogromną nadzieję, że pan prezydent Kaczyński tutaj przybędzie na te uroczystości. Wszystko wskazywało, los inaczej chciał. Była tragedia. Panie redaktorze, czy zmieni ruch Solidarności y, tragedia smoleńska? Na pewno historycznie to naznaczy. Czy zmieni? To też są ludzie, którzy będą, którzy będą rządzić, decydować w danych momentach, w danych regionach, okręgach w kraju. Nie, wie, nie wiemy na dzień dzisiejszy, jak polityka, że tak powiem, przybierze jaki kształt. Panie redaktorze, to jest duża niewiadoma. Jakbym panu powiedział, panie redaktorze, Rok temu, że będzie tragedia smoleńska, to pewnie by pan się uśmiechnął. I wiele innych tragedii, bo nawet powódź to jest, no nazwijmy wprost, to jest tragedia narodowa. Ja osobiście byłem w tych miejscach, gdzie, gdzie ta tragedia, gdzie ci ludzie doznali tej tragedii.
Dziękuję ślicznie i życzę z całego serca dalszej wytrwałości.